Ten dzisiejszy fragment o ubogiej wdowie wrzucającej dwa pieniążki do skarbony był stosunkowo niedawno i ciekawe, że Kościół daje nam do rozważenia w tak krótkim okresie czasu dwa albo trzy razy ten sam fragment. Kolejny raz przekonuję się, że można pod różnym kątem spojrzeć na daną perykopę, na dany fragment i zawsze coś nowego wyciągnąć z danego fragmentu. Dzisiaj to, co mnie dotyka, to ufność tej ubogiej wdowy, że dała ze swego niedostatku, czyli można wyczytać w tej postawie ubogiej wdowy taką ufność, że Bóg zatroszczy się. No przecież jeżeli wdowa w Izraelu w tamtym czasie była skazana na najgorsze, na śmierć, no nie miała utrzymania, to można powiedzieć, że to jest jej czyn był bardzo naznaczony takim heroizmem. I wcale Jezus nie pochwala to rozrzutności tej ubogiej wdowy, że nie potrafiła sobie zaoszczędzić czy przygotować na tak zwaną czarną godzinę, ale Jezus chce nam pokazać dzisiaj, że liczy się nasza otwartość na tą szczodrobliwość Ojca, że Ojciec Niebieski się zatroszczy, jeżeli my będziemy się starać o Królestwo Boże, o sprawiedliwość, o to, aby po prostu być z Bogiem. Jakbym miał teraz przełożyć tę Ewangelię na nasze czasy? Myślę, że dobrze by było pomyśleć, czy ja jestem przed Bogiem w takiej mojej małości, czy umiem odkryć swoje wnętrze aż do tego stopnia, żeby pokazać Bogu, naprawdę mam niewiele z tego, co ja nagromadziłem. Tak naprawdę Ty, Boże, masz o wiele więcej i tych dóbr duchowych, i tych dóbr materialnych dla mnie, i wszelkich, wszelkich, wszelkich dóbr.
Owszem, nasz ludzki wysiłek, nasza praca bardzo dużo ma wielkie znaczenie. Ona się bardzo liczy w tym wszystkim, ale tak naprawdę nawet nasz wysiłek, nasz wkład jest naznaczony palcem Bożym, bo gdyby nie Bóg, to nie mielibyśmy ani zdrowia, ani życia, ani dwóch sprawnych rąk, ani silnych dwóch nóg, ani zdrowego serca, ani... I można by było <laughs> tak wyliczać. To, czego oczekuje od nas Bóg, to przede wszystkim postawa otwartości i zaufania. Otwartość i zaufanie. I ja to odczytuję dzisiaj w Ewangelii. Chciałbym być tak jak ta uboga wdowa pełna ufności. Chciałbym być jak ta uboga wdowa pełna otwartości. Nie myśleć o tym, czy ja zapracuję na swoje utrzymanie, ale myśleć w ten sposób: Boże, nawet jeżeli dajesz mi zdolność zarabiania, dajesz mi zdolność kalkulowania, co się opłaca, co się nie opłaca, to chcę Ci powiedzieć, Panie, zatroszcz się o jeszcze więcej, zatroszcz się też o to, czego ja nie widzę. Bo ja mogę sobie kalkulować, ja mogę sobie wyliczać, ja mogę sobie nagromadzić, ja mogę się starać, tak? Ale jeżeli nie Ty, to tak naprawdę słabe to. Jeżeli ja myślę tylko o sobie, o tym, jakie ja mam siły. Nie miałbym żadnych sił, gdybyś Ty mi ich nie dał, Panie. Nie miałbym żadnego wkładu, gdybyś Ty mi go nie dał z góry. I od razu mi przychodzi ta wczorajsza Ewangelia, nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby Ci jej nie dano z góry. Jak Jezus mówi do Piłata. Myśl dzisiaj o tej Ewangelii. Przemyśl też, czy byłbyś w stanie tak zaufać Bogu, żeby w jakimś minimalnym stopniu nawet być podobnym do tej dzisiejszej wdowy. Czy Bóg nie zaprasza cię do jakiegoś heroizmu? Czy Bóg nie zaprasza cię do jakiegoś takiego aktu, który będzie mówił jasno: Panie, należę do Ciebie i zależę od Ciebie, nie od moich sił. Duchu Święty, przemieniaj nasze myślenie, które często jest skupione na tych naszych siłach. Przemieniaj nasze myślenie, które jest skupione na naszych zabieganiach o to, co przyniesie jutro. Przecież Ty, Duchu Święty, wiesz, co przyniesie jutro. Ty, Duchu Święty, widzisz nasze kolejne kroki, nawet jeżeli ich nie uczyniliśmy.
Ucz nas ufności. Że jakby nam zawiązano oczy i kazano nam chodzić po tej ziemi, to jesteśmy pewni, że Ty nas dobrze poprowadzisz, że nasza stopa stanie na pewnej ziemi. I wśród tego wszystkiego, co dzieje się teraz na świecie, przecież mówi się o z niepokojem o finansach, z niepokojem o bezpieczeństwie. Ty dajesz nam, Duchu Święty, i dostatek, i bezpieczeństwo. Także w tym sensie materialnym. Bo to wszystko od Ciebie pochodzi. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia. Przyjdź do nas takim zrozumieniem tych rzeczy i taką pewnością, że Ty jesteś nad wszystkim. Dlatego się Tobie oddajemy i wołamy: przyjdź, Duchu Święty. Naszym aktem strzelistym na dziś niech będzie wezwanie ufam i otwieram się. Ufam Tobie i otwieram się na Ciebie. Oczywiście mówimy to do Ducha Świętego. A w komentarzu możesz napisać, co było takim ostatnio, jeżeli masz oczywiście, zaproszeniem do heroizmu. Może miałeś jakieś takie zaproszenie, czy przez drugiego człowieka, czy bezpośrednio Bóg wlał w twoje serce takie zaproszenie do jakiegoś kroku, który wymagał od ciebie niesamowitej ufności i otwarcia się. I jeżeli masz coś takiego, to proszę cię, abyś tym podzielił się w komentarzu. Jestem ciekaw, co Bóg uczynił. Trzymajmy się Jezusa. Do zobaczenia i pięknego, błogosławionego dnia i wejścia w ten nowy, piękny tydzień, który nam Bóg daje. Pomódlcie się za nas, za naszą ekipę, wspólnotę misyjną. Prowadzimy kolejny tydzień dla Jezusa, tym razem w Halinowie. Do zobaczenia.